Telefon dla większości młodych osób to niemal fundamentalny element życia.
Szedł, myślę, że raczej ciężko byłoby cokolwiek zorganizować. Bez Messengera na przykład nie wiedziałbym, co robią moi kumple.
Są pomocne, no jak piszę, to od razu ktoś mi odpisuje, wiem, czy odczytał, czy, czy jeszcze go nie ma, czy mogę dzwonić, czy nie, więc no najczęściej pomagają.
No myślę, że w tych czasach to jest jednak no mus mieć takie rzeczy, po prostu dużo, dużo, dużo wygodniejsze.
Ten niepozorny mały przedmiot potrafi skrywać w sobie wszystko to, co współcześnie jest podstawą funkcjonowania. Zawiera dowód osobisty, kartę kredytową, umożliwia kontakt z bliskimi bądź możliwość okazania recepty w aptece. Jednak są i tacy, którzy niezbyt przychylnie patrzą na rozwój technologii.
Wydaje mi się, że trochę się zatraca takie ludzkie podejście do niektórych rzeczy i człowiek woli, e, nie wiem, takie nowoczesne technologie zamiast komunikować się bezpośrednio z człowiekiem.
Jestem taką troszeczkę przeciwniczką, a nie przeciwniczką, dla siebie aplikacji. Wolę płacić i zamawiać wszystko tradycyjnie, mimo wszystko. Mimo że używam internetu na co dzień.
Trzeba pamiętać i niech użytkownicy też wiedzą, zdają sobie z tego sprawę, mają to z tyłu głowy, że ym, aplikacje nas śledzą, tak? My jesteśmy tutaj, my jesteśmy towarem dla korporacji.
Dostęp do licznych aplikacji na jednym telefonie nie stanowi wyznacznika samowystarczalności. Jest to pewna kontra w stosunku do celów autorów części aplikacji, którzy przy ich tworzeniu mają na względzie uskutecznienie codziennych czynności przy maksymalnym ograniczeniu podejmowanego wysiłku. Mimo to wciąż znajdujemy miejsca, gdzie brakuje technologicznej pomocy.
Wiele osób niewidzących, niedowidzących też ma problem po prostu z orientowaniem się w przestrzeni, w takim y, ułożeniem sobie, że tak powiem, mapki sklepu w głowie. Jakby pomylili się, powiedzmy, i skręcili w lewo, to już by mogli się zagubić po prostu tak, że i tak musiałby im ktoś pomagać.
Rabaty za zbieranie punktów w McDonaldzie, popularne żabsy czy kurpony to dobre sposoby, by na przykład najeść się taniej, ale nie rozwiązują one problemów ludzi, którzy nie są często w stanie dokładnie wzrokowo ocenić, co kupują. W tej technologicznej kwestii możliwości pomocy przy wyborze produktów są bardzo ograniczone.
Jeżeli ja poszłabym sobie sama do sklepu i próbowałam tam grzebać, macać, sprawdzać, wszystko, wszystkiego szukać samodzielnie, no to najzwyczajniej w świecie przeszkadzałabym innym kupującym. Myślę, że bardziej niż oni sami sobie nawzajem czasem.
Sami sprzedawcy również mają świadomość tego, że obsługiwanie klientów mierzących się z problemami wzrokowymi należy do ich obowiązków w pracy. Wiąże się to z większą cierpliwością, większymi nakładami czasu oraz ze szczególnymi zobowiązaniami względem takich ludzi, którym często mogą nie wystarczyć tylko słowa. Gdy brakuje im opiekuna, ciężar fizycznego wsparcia spoczywa na sprzedawcach.
Takie sytuacje zdarzają się prawie nigdy.
To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo rzadkie. Miałam taki może jeden, może dwie, dwa przypadki dosłownie, a pracuję w handlu już yy, przeszło rok. Takie osoby sobie same nie radzą, trzeba im we wszystkim pomóc, ale przeważnie przychodzą z listą. Tamta pani, którą często obsługiwałam, przychodziła z listą.
Nie ma jednak problemu, którego nie da się rozwiązać. Trudy codziennego życia osób niedowidzących dostrzegli studenci i programiści, błyskawicznie ruszając im z pomocą, tworząc projekt specjalnej aplikacji Coto.
To jest tak naprawdę core tej aplikacji, żeby pozwolić po prostu tym osobom słabiej widzącym albo bez okularów aktualnie w sklepie, albo w ogóle niewidomym dowiedzieć się, co to jest, tak?
Mateusz Marciniak, student Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, wraz z pomysłodawczynią projektu Michaliną Głusek przy wsparciu technicznym programistów Jakuba Kamińskiego oraz Pawła Łosia przyczynił się do stworzenia systemu, który przełamuje bariery trudności zakupów. Aplikacja Coto w dość innowacyjny sposób ma pozwolić na bezstresowe wykonywanie podstawowych zakupów przy użyciu telefonu.
Więc bierzemy tą e, telefon, e, no i tak naprawdę obracamy tym produktem, bo nawet możemy nie wiedzieć, gdzie jest ten kod, nie? Może być zlany, często te kody kreskowe też są jakimiś grafikami tak naprawdę. Ok, no więc obracamy sobie produkt i aparat automatycznie wychwytuje to pole z kodem kreskowym <clears throat> i tak naprawdę voice over, czyli, czyli, czyli tutaj ta aplikacja czyta nam, no co to jest, nie?
Autorzy aplikacji wprowadzili udogodnienia, które ich zdaniem mają pomagać potrzebującym, gdy w pobliżu nie ma członka rodziny lub opiekuna gotowego ich wesprzeć.
Skupiliśmy się mocno na kwestii designu, żeby jak najbardziej z tym ruszyć, zrobić testy na użytkownikach, ponieważ jest to dość specyficzna grupa odbiorców. Osoby niewidome tak naprawdę potrzebują dużych ułatwień i takiego standardowego menu, żeby móc się w nim swobodnie poruszać. To menu musi też obsługiwać funkcję voice-over czy tam asystenta głosowego, co jest kluczowe w tej aplikacji. Natomiast osoby słabowidzące potrzebują wyraźnych kontrastów.
Cel projektu jest szczytny, jednak droga do realizacji nie jest prosta. Dobroczynność również ma swoją cenę i ten problem dotyka również projektantów Coto.
Przeszkodą jest na pewno ta bariera finansowa, ponieważ wszystko drożeje i wypuszczenie aplikacji jest kosztowne w tym momencie.
Jedyne zagrożenie, jakie jest, to są osoby, które no są takimi typowymi hejterami, że powiedzą, kurczę, ej, chcecie się wzbogacić na osobach niepełnosprawnych.
Projekt aplikacji coto został nagrodzony pierwszym miejscem w jednej z ogólnopolskich edycji hackathonów, czyli konkursów na znajdowanie rozwiązań odnośnie informatycznego projektowania w określonym czasie. Projekt aplikacji umożliwiającej łatwiejsze i przyjemniejsze zakupy dla osób słabowidzących ma zostać wprowadzony w pierwszym kwartale tego roku, a środki na dofinansowanie projektu wciąż są zbierane. Na ten moment z potrzebnych stu tysięcy złotych projektantom udało się zebrać czterysta osiemdziesiąt jeden złotych. Zbiórka będzie trwać jeszcze przez ponad sto dni na portalu zrzutka kropka p l. Wsparcie inicjatywy studentów ma szansę sprawić, że części mieszkańców Polski będzie żyć się lepiej.